Witajcie. Pączki hiszpańskie moje ulubione. A te powinny być wyśmienite. Znacie chlebusik? No, zapewne widzieliście czasami takiego busa zaparkowanego w dziwnym miejscu, sprzedającego obwoźnie pieczywo, no głównie jakieś słodkie bułki. Tylko troszkę się zdziwiłem, jak usłyszałem cenę za dwa pączki, bo cena jak u Gesslerowej czy u Blikleya jeszcze z czasów, kiedy do Wrocławia przylatywały z samolotem. Dwa pączki całe 18 zł, czyli 9 zł za sztukę. Miało być dla dzieci na Dzień Dziecka, no ale sobie nie odmówię spróbowania kawałka tak drogiego pączka. I się zastanawiam właśnie, czy to tak drogi ze względu na smak, czy może to na poczet mandatów. Pięknie centralnie zaparkowany na ścieżce, na ciągu pieszo-rowerowym. No się dziwię, że jeszcze żaden rowerzysta go nie przegonił. Mamy tu kilku lokalnych aktywistów, którzy bardzo biorą sobie do serca takie taranowanie przejazdu. No, gość się może lekko zdziwić. No ale zobaczmy. Pączucha. Dobry, ale niestety nie fenomenalny. Także chyba jednak to na poczet mandatu. Na razie to tyle. Hej.